Takie mam pytanie. Chodzicie państwo do kina? Tak? Czasami. A na filmy? Zdarza się. Właśnie, od czego to zależy? Ważne jest, z kim się idzie, czy na co się idzie? Na co się idzie, czyli nieważne jest z kim. Z kim? Zdania są podzielone. Dobrze, a pani była ostatnio w kinie? Czy na filmie? W kinie, na filmie. A z kim pani była? Z koleżanką. Ogólnie w kinie chodzi o to, żeby chodzić. Że nieważne z kim się idzie, na co się idzie, ważne, żeby do tego kina pójść. I za chwilę taka historia właśnie o takim chodzeniu do kina. Historia, która mówi o tym, że chyba do końca nie jest ważne na co, ważne jest z kim. I tutaj ciekawostka, moi drodzy, bo tego sketchu nie zapowiadała Grażyna Torbicka. Życzę miłego seansu.
Tak jak w kinie. Tak jak w kinie.
I co, zaparkowałeś dobrze?
Nie wiem, może się nie przyczepią. Dzień dobry.
No. O, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. W czym mogę służyć?
Nie wiem, w policji, w wojsku?
A jak domży, to w komży.
Panowie wybierają się na film?
Nie, na basen tylko klapków nie wzięli.
I kółeczka.
A jakich klapków? Żart? To żart.
Tak, tak. O, my takie wesołki jesteśmy z Lubartowa, no.
Dobra. Dobra. To na co idziemy? Bo co?
Co? No.
Duży wybór, na co idziemy?
Tutaj tyle plakatów.
No ja mam ogromną ofertę, proszę panów.
No właśnie widzę, tak patrzę na panią i ogromna oferta.
My mamy wszystkie gatunki filmowe.
O!
Tak, proszę pana, może pan sobie wybierać, co pan chce. Poza tym mamy ponad 30 sal projekcyjnych. Jesteśmy największym kinem w tej części Europy.
A, przepraszam. A w tamtej części Europy kto jest największym kinem?
Żart?
Tak.
<laughs> Żart.
<laughs> Tak.
A propos żartów.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, ten film to jest jakaś komedia? Jaja jak berety?
Nie, proszę pana, to jest indyjski dramat psychologiczny. O człowieku, który nigdy w życiu nie uprawiał seksu.
Wow, ty patrz, Marcin, no to by film nakręcili.
Dobra. Dobra, dobra. Ja w zasadzie to mogę iść na cokolwiek pod warunkiem, żeby tam nie było Adamczyka.
A dlaczego?
Co ty masz do Adamczyka?
Nie, no nic.
No to o co ci chodzi?
Nawet fajny aktor jest, tylko wszędzie jest go pełno.
No.
Idziesz do kina Adamczyk, włączasz telewizor Adamczyk, lodówkę otwierasz Adamczyk, do Watykanu Adamczyk, wszędzie Adamczyk.
Adamczyk jest bardzo miłym człowiekiem. To jest bardzo miły chłop. My ostatnio byliśmy na wędkowaniu z kolegami, na łódce. Siedzimy sobie we trzech i nagle słyszysz takie klip, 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 klip po wodzie.
Wchodzi Adamczyk na łódkę.
O.
Mówi dzień dobry. Mówimy dzień dobry, słuchamy. Może kredyt? Akurat nie było brania, to mówię, dobra, weźmiemy. Zaprosił nas do tego banku, tego Santander. Już był elegancko ubrany. Mówi, proszę bardzo, to jest kredyt. Ja mówię, a raty? A raty to już po pańskiej stronie, kurde.
No.
Bardzo miły człowiek.
No dobra, miły, niemiły, ale... Ech, ja już od jego głosu to dostaję wysypki.
A tutaj akurat ciebie rozumiem. Mam to samo z teściową.
Też od jej głosu dostajesz wysypki?
Nie, jest podobna do Adamczyka.
Panowie, to może coś z kina światowego. Proszę zobaczyć, mamy taką nowość, film pod tytułem Prezent.
O.
Prezent?
Tak, to jest mongolskie kino drogi.
O.
Proszę sobie wyobrazić, dwóch mężczyzn chce kupić prezent dla trzeciego. Chcą kupić zegarek. I proszę sobie wyobrazić, znajdują odpowiedni sklep, odpowiedni zegarek i go nie kupują.
Zaraz. Ale co to ma wspólnego z kinem drogi?
Ten zegarek był za drogi.
Jezu. Matko.
Aha.
Powiem pani, emocje jak na pielgrzymce. Ludzie.
Przepraszam, tam jest taki mały plakacik. Co to jest za imię Gut? To jest jakieś zdrobnienie od Gustawa?
A ten taki ciemny taki.
Nie, nie, nie.
Gut, Gut, ja, Gut.
Gut jagód?
Ach nie, proszę pana, to jest mroczny erotyk niemiecki.
No, to pojawia nam się lider wyścigu.
<laughs>
<laughs> A to? Nic się nie stało. Co to jest?
A nie, to jest akurat film, to jest sportowy.
Aha.
Reprezentantem zbiorowym, takim tutaj bohaterem nawet zbiorowym jest polska reprezentacja piłkarska.
A, czyli komedia.
O nie, właśnie, to jest akurat dramat.
Aha.
To co?
Kurde, no.
Duży wybór.
No to Jagód jest po prostu,
No duży.
Tak, tak, tak.
pan Jagód jest
Tak?
Wybieramy mroczny.
zergut, no. Tak.
Czyli ja good. A w którym rzędzie dwa bileciki?
Jagód.
Ja poproszę najbliżej ekranu.
Okej. A pan też?
Nie, nie, ja tam już bardziej z tyłu, żeby koledze w oglądaniu nie przeszkadzać.
No to dobrze. To ja jeszcze może zaproponuję coś do jedzenia.
Kiedy?
A co kiedy?
Pani zaproponuje coś?
A na co pan ma ochotę?
No, ja to bym zjadł schabowego.
No, <laughs> niestety nie mamy tego w naszej ofercie, ale mogę zaproponować popcorn. O, popcorn. Mamy mały, duży, większy, ogromny, potężny i tak jak pan zeżre, to się pan pożyga.
Nie, to ostatnie to myśmy już rano jedli.
To może jeszcze naciosy mam i ciurosy.
To może wódkę i papierosy.
<laughs> Nie, nie, nie mam tego w ofercie. Ale jeszcze mogę coś do picia zaproponować.
A co?
A to mam wodę, wodę z lodem, wodę bez lodu, wodę mineralizowaną, średnio gazowaną, kolę, Coca-Colę, samą kokę, kolę zero, kolę z cukrem, bez cukru, cukier bez coli. Jeszcze jak tak dobrze zagrzebię w szafce, to wyszarpię meryndę.
To ja poproszę kole zero.
O, kole zero. Proszę bardzo.
Co mi pani tu daje?
No to jest kola zero, czyli zero coli.
Ale przecież to pusta butelka jest. Przecież to jest naciąganie klienta.
Daj spokój, pani sobie jaja robi. Ty, słuchaj, tam widzę, o ty, Jagód już wchodzi w mrok.
Aha.
To co?
Jagód działa.
To czekaj, ja tylko zapytam, bo
Tak?
Warte mal, ein moment.
okularów nie wziąłem. Ten film z napisami jest?
Nie, proszę pana, on jest z polskim dubbingiem.
O!
A kto podkłada głos głównej bohaterce?
Piotr Adamczyk.